Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwszy praktyczny test łyżeczko widelca od Gerbera, a wyłącznym dystrybutorem marki Gerber na Polskę jest firma z Krakowa WW Krak. Zapraszam na ich stronę. Dzisiaj test otwieraczki do buteleczek, a kiedy indziej będzie test otwieraczki do konserw. Dzisiaj test otwieraczki do buteleczek. Gorąco jest. Pst, pst, pst. Test zaliczony. Co tu dużo gadać. Na 5. Tak jak pokazywałem Wam, spinamy jedno do drugiego i chowamy do kieszonki, do plecaka. I tyle. Działa? Działa. Pozdrawiam Was. A przypominam wszystkim, którzy jeszcze się czają, łyżeczko widelec plus to małe narzędzie do otwierania, tak jak widzieliście, buteleczek, do otwierania puszek, przymocowane z tyłu do łyżeczki. Jest to jeden z giftów dla wszystkich uczestników, którzy będą udział w projekcie Bieszczady jesienią we wrześniu. Wszystkie szczegóły na stronie Winter Szkolenia facebookowej, wkrótce strona internetowa rusza, oraz na projekt Ranger Andrzej Nowak. Serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, heja.